Protestów nie wyklucza także lotnicza Solidarność. W piśmie skierowanym do ministra obrony narodowej związkowcy ostrzegają, że może do nich dojść, jeśli rząd nie zmieni zdania w sprawie śmigłowców dla polskiej armii. Zamiast obiecanego nowego przetargu i zakupu maszyn produkowanych w Polsce, obecny rząd kontynuuje rozmowy offsetowe z firmą Airbus Helicopters, producentem śmigłowców Caracal. Tym samym, twierdzą związkowcy, rząd nie dotrzymuje obietnic wyborczych.
Kwiecień 2015. Kandydat PiS na prezydenta Andrzej Duda i Beata Szydło, szefowa jego kampanii, przylatują do Mielca. Duda mówi pracownikom polskich zakładów lotniczych.
Pieniądz, proszę Państwa, ma narodowość. Te pieniądze, które my będziemy wydawali na dozbrojenie polskiej armii, powinny w jak największym stopniu pozostać w Polsce. Pozostać, zasilać nasz budżet, zasilać naszą gospodarkę, zasilać budżety rodzinne tych, którzy w tych firmach pracują.
Czerwiec 2016. Zdaniem Solidarności Ministerstwo Obrony Narodowej nie prowadzi z zakładami produkującymi śmigłowce w Polsce żadnych rozmów. Związkowcy piszą do szefowej rządu: w sprawie przemysłu lotniczego zamiast dobrej zmiany jest bierność. Solidarność jest zaniepokojona, że przetarg na śmigłowiec wielozadaniowy nie został anulowany. Według związkowców resort rozwoju wciąż negocjuje z firmą Airbus umowę offsetową. Dlatego Solidarność domaga się decyzji i realizacji obietnic wyborczych.
Liczymy na to, że jeżeli by doszło do unieważnienia przetargu, to ten tort, czyli te 70 śmigłowców wielozadaniowych, zostanie sprawiedliwie podzielony pomiędzy Mielec i Świdnik i załogi tych zakładów będą mogły produkować sprzęt na rzecz Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej.
Związkowcy przypominają, że na licznych spotkaniach w Ministerstwie Obrony i w publicznych wystąpieniach przedstawiciele rządu zapowiadali unieważnienie przetargu na zakup śmigłowców Caracal. Mówiło się o tym w styczniu, potem w lutym i marcu. Poseł PiS Wojciech Buczak z Sejmowej Komisji Obrony zna obawy lotniczej Solidarności. Uważa, że decyzje rządu zostaną ogłoszone za kilka tygodni.
Kierownictwo Ministerstwa Obrony Narodowej jest zdeterminowane, aby zamówienia sprzętu dla polskiej armii były realizowane w polskich firmach, tu w kraju. To też dotyczy śmigłowców dla polskiej armii. A wiem to z kontaktów z Komisji Obrony Narodowej, z rozmów z ministrem Macierewiczem.
Wiosną ubiegłego roku rząd PO-PSL zdecydował, że polska armia kupi 50 śmigłowców Caracal. Pakiet kontraktowy miał wynosić około 13 miliardów złotych. Kilka tygodni po ogłoszeniu wyników przetargu firma Sikorsky, produkująca w Mielcu śmigłowce Black Hawk, zdecydowała się zwolnić 500 pracowników.